To jest Turck Talk, świat automatyki. Dziękujemy, że jesteście z nami. Nasz podcast to spojrzenie na szeroko rozumianą automatykę i jej zastosowania. Będziemy rozmawiać o konkretnych rozwiązaniach, ale również o trendach i zjawiskach światowych, które zmieniają środowisko produkcji, logistyki i magazynowania. Przyjrzymy się różnym branżom. Spróbujemy zidentyfikować najważniejsze wyzwania, przed którymi stają i poszukamy najlepszych rozwiązań, które będą odpowiedzią na te potrzeby. Naszymi gośćmi będą praktycy, eksperci, naukowcy. Rozpoczynamy Turck Talk, świat automatyki. Tomasz Bazan. Witamy w podcaście Turck Talk, świat automatyki. Dzisiaj naszym gościem jest Bartłomiej Besz z Turck Polska. Cześć Bartku.
Cześć Tomku, dzień dobry.
Powiedz mi, jakie były twoje początki kariery zawodowej, jak trafiłeś do Turck Polska?
Turck Polska zlokalizowany jest w Opolu. Ja się urodziłem w Opolu, jestem Opolaninem, tutaj się uczyłem, tu studiowałem i tak na dobrą sprawę naturalną koleją rzeczy było, że trafię prawdopodobnie do firmy z okolicy. I tak w 2004 roku trafiłem do Turka, niewielkiej firmy w tamtym czasie, kilka osób w biurze, kilka osób w terenie, jako firma handlowa, tak naprawdę firma córka niemieckiego, że tak powiem, dostawcy automatyki. Rozpoczynaliśmy tak naprawdę tą całą historię tutaj z promowaniem, tak, automatyki na terenie Polski.
W Turck Polska zajmujesz się technologiami RFID, czyli technologiami identyfikacji radiowej. Chciałbym, żebyśmy przybliżyli całą ideę RFID, ale szczególnie interesuje nas to, w jaki sposób ona weszła w ten nowoczesny przemysł w ostatnich kilku dekadach.
Tak, masz rację, sama technologia to jest kilkadziesiąt lat, przy czym takie wykorzystanie w obszarach produkcji, magazynów, logistyki to jest głównie możliwość zdalnej identyfikacji wielu produktów naraz. I to otwiera nam tak naprawdę ścieżkę do wielu różnych możliwych usprawnień, problemów, które się w tych obszarach pojawiają. Więc rozwój tak naprawdę przemysłowy, rozwój ekonomiczny, gospodarczy, który nastąpił na całym świecie tak naprawdę w latach 2000, szczególnie z naciskiem na e-commerce, zamawiamy online, zamawiamy na już, na wczoraj, spowodowało, że ilość rzeczy, która jest produkowana przede wszystkim na początku, a potem magazynowana, transportowana, wysyłana, powoduje, że potrzeba śledzenia jest tą, gdzie RFID naprawdę dostało tak naprawdę trochę drugiego życia.
Jakie są podstawowe elementy systemu RFID?
Nośnik RFID, tak bym to nazwał, taki najbardziej podstawowy, kluczowy, bo to on tak naprawdę nadaje tą cyfrową tożsamość naszemu produktowi, elementowi, towarowi. Możemy wyobrazić sobie, że naklejamy etykietę RFID na produkt, który będziemy następnie identyfikować za pomocą fal radiowych, tak? Czyli mamy tak naprawdę dwa kluczowe komponenty systemu. Z jednej strony to jest ten nośnik pasywny, jeśli mówimy o technologii pasywnej. Nośnik pasywny naklejany na towar, który będziemy śledzić, a z drugiej strony część aktywna, czyli tam procesor z antenami, które to środowisko RFID tworzy, czyli te, powiedzmy to pole radiowe. I kiedykolwiek ten nośnik pojawi się w tym polu, jesteśmy w stanie go zidentyfikować i wiemy, że on tam się znalazł. I to tak naprawdę te dwie dane, który nośnik, kiedy i gdzie, to w zasadzie wiele, wiele nam pozwala zrobić.
Czy nośnik ma zapisane jakieś konkretne informacje i są one niezmienne, czy tutaj też jest możliwość przeprogramowywania tego nośnika?
Oczywiście podstawową funkcją, tak, nośnik ma swój numer unikalny, kodowany fabrycznie bądź zmieniany przez użytkownika. Są też modele z możliwością dopisania części przez użytkownika, czyli tak zwana pamięć użytkownika jest, chociaż w logistyce z doświadczenia wiem, że wykorzystywany jest tylko numer unikalny, a resztę informacji zapisujemy, przechowujemy w systemie informatycznym.
Żeby się posłużyć jakimś bardziej obrazowym przykładem, to czy możesz podać konkretnie, opisać jakąś jedną sytuację, w której funkcjonuje RFID z twojego obszaru?
Mógłbym z mojego obszaru oczywiście mówić o magazynach, chociaż nie każdy z nas na co dzień chodzi po magazynach, ale najbliższy przypadek ciału, wyobraźmy sobie duży sklep sieciowy na przykład, który wykorzystuje nośniki RFID na poziomie produktu, czyli te produkty, które w sklepie możemy kupić, bierzemy do koszyka i następnie skanujemy przy kasie, automatyzując ten proces sprzedaży dla obsługi inwentaryzacji i całego takiego procesu.
To nie jest tylko kwestia sama końcowa już, gdzie RFID jest użyte w momencie sprzedaży, tylko to również jest kwestia zarządzania na przykład zasobami.
Tak, no RFID na sklepie to generalnie lepsze zarządzanie zasobami tego sklepu, w takim znaczeniu, że cokolwiek na sklep do sprzedaży trafia, musi skądś przyjść, prawda? Czyli tutaj mamy do czynienia tak naprawdę po pierwsze z procesem przyjęcia na sklep. To już nie jest proces manualny, tylko może być automatyczny. Jeśli sobie wyobrazimy, że sklep tak naprawdę jest końcowym etapem. Gdzieś produkt, który my kupujemy, został wyprodukowany, najprawdopodobniej gdzieś został przepakowany w jakimś może większym centrum logistycznym, więc jeżeli ten produkt dostał tą etykietę na w miarę wcześniejszym etapie albo wczesnym etapie swojego, że tak powiem, życia, to te pozostałe etapy wcześniejsze są też zautomatyzowane. Więc wracając do sklepu, przyjęcie zamiast manualnego skanowania możemy przyjąć automatycznie, szybsze automatyczne odświeżanie stoku, wiemy, co mamy na sklepie, inwentaryzacja nie musi się odbywać jednego dnia, tylko ona jest tak naprawdę troszkę może być w trybie rzeczywistym, bo co sprzedajemy też jest automatycznie aktualizowane, więc ten stok jest odświeżany. No i to też jest tak naprawdę lepsze kontrola nad w ogóle zachowaniem klientów, tak? Jakie produkty są kupowane, kiedy może. Tu też dużą rolę RFID daje, bo tak naprawdę RFID daje nam dane. To jest źródło naszej wiedzy.
Tutaj rozpoczęliśmy od przykładu, który jest już tym przykładem, można byłoby powiedzieć, trochę końcowym, tak? Czyli to ogniwo już dystrybutora, już sklepu, detalisty, który sprzedaje. Ale tak jak wspomniałeś wcześniej, RFID jest obecne na wszystkich również wcześniejszych etapach, począwszy od samej produkcji w zasadzie.
Pociągnijmy temat sklepu, czyli na sklep trafia karton, paleta, jakkolwiek towar z centrum dystrybucyjnego. Centrum dystrybucyjne najprawdopodobniej dostanie na przykład, jeśli to są zamówienia e-commerce'owe, to mogą być zamówienia bezpośrednie, prawda, do klientów, lub po prostu centrum dystrybucyjne wysyła do sklepów. No i teraz najprawdopodobniej ktoś, kto takim centrum zarządza, chciałby wiedzieć, czy to, co jest wysyłane, trafia w to miejsce, w które powinno być, tak? Normalnie to się odbywa w klasyczny, standardowy sposób, czyli przyjeżdża samochód, jest zamówienie, po skompletowaniu ładujemy na samochód, zamówienie jest zrealizowane. Jeśli wystąpiła pomyłka, to dowiemy się o tym po czasie, tak? Jeśli klient zadzwoni, bo dostał nie to samo, albo sklep czeka za długo, więc weryfikacja załadunku tak naprawdę. Tutaj mamy takie, troszeczkę idąc od tyłu, ale weryfikacja załadunku tego, co wysyłamy, jest takim podstawowym scenariuszem, w którym klienci upatrują duży potencjał do eliminacji po prostu błędów. Idąc dalej, to cokolwiek wysyłamy, musimy najpierw skompletować. Kompletacja to jest pobieranie z magazynu elementów. Jeśli mamy skompletować, potrzebujemy znaleźć te elementy na magazynie. Więc tu też, jeżeli mielibyśmy otagowane produkty, bądź choćby nawet na poziomie palety, w jakiś sposób nasz produkt, który mamy skompletować i wiemy, gdzie on się znajduje, no to czas poszukiwania tego na magazynie redukujemy do tak naprawdę wymaganego minimum, bo i tak musimy pojechać, i tak musimy to wziąć, więc ten czas zostanie, chyba że nam jakiś wózek AGV to przywiezie, ale już poszukiwanie nie jest istotne. Idąc dalej, żeby coś trafiło na magazyn gotowe do wysyłki, prawdopodobnie z produkcji jest wysyłane. Tutaj oczywiście jest mnóstwo, mnóstwo innych rzeczy obszarowo, ale sama produkcja to jest choćby śledzenie produkowania danego towaru, czyli od samego początku, czy właściwy surowiec został pobrany, czy na właściwą linię trafiło, czy właściwy produkt został z właściwą jakością wyprodukowany, tak? I tak dalej, i tak dalej. A idąc do surowca, no gdzieś mamy przyjęcie surowca, czyli troszeczkę można powiedzieć od samego końca trafiliśmy na początek, pojawia się ten element, gdzie przyjmujemy nasze, nie wiem, półprodukty, surowce, komponenty, z którego budujemy, produkujemy to, co my produkujemy. No i żeby to puścić w świat naszej fabryki, no to też możemy na przyjęciu otagować produkt, paletę, pojemnik, są różne poziomy identyfikacji i następnie śledzić na różnych etapach, kiedy to jest wymagane.
Poruszyłeś bardzo ważną rzecz, a mianowicie ta optymalizacja przepływów i chyba coś, czego wcześniej nie było, czyli monitorowanie tego w czasie rzeczywistym.
Od kilku dobrych lat funkcjonuje takie pojęcie, że dane są złotem XXI wieku.
I tu dokładnie w RFID się wpisuje. Identyfikując przepływ materiału, my tak naprawdę pozwalamy tym danym, które gdzieś na obiekcie się w każdej sekundzie pojawiają, tak? My jak cokolwiek przesuwamy, to my kreujemy nową informację, tak? Myśmy zmienili lokalizację produktu z punktu A do B w danym czasie i to już są informacje, dlaczego tak długo to trwało, dlaczego do tego miejsca. Gromadząc mnóstwo, mnóstwo danych, obecnie, już pomijając, że idziemy w kierunku wykorzystania sztucznej inteligencji, prawda? Ale gromadzenie naprawdę dużej ilości danych pozwala nam analizować to, co się wydarzyło właśnie w czasie rzeczywistym. My nie dowiadujemy się o problemie dopiero jak on nastąpił, tylko jesteśmy w stanie reagować tu i teraz.
Pozwolę sobie na małą dygresję. Nie jesteśmy w stanie chyba tylko zareagować na zamykanie poszczególnych cieśnin, przez które przepływają towary wokół całego świata, ale to są chyba rzeczy, na które w tym łańcuchu dostaw też nie do końca mamy wpływ. No ale dzisiaj też z różnych względów, czasami geopolitycznych, dochodzi do takich sytuacji. Mówię tutaj o kontekście pewnym globalnym gospodarki, magazynowania, logistyki, prawda?
Zgadza się. Patrząc na RFID możemy patrzeć, moja może być subiektywna ocena, w makroskali i w mikroskali, tak? Czyli RFID może być rozpatrywane przez pryzmat naszej fabryki, naszego biznesu, czyli mamy przyjęcie, produkcję, magazyn, jakieś tam pozostałe poboczne procesy, wysyłkę i powiedzmy zapominamy. No ale umówmy się, to co wspomniałeś, firmy nie funkcjonują w zamkniętych ekosystemach, tak? Jedna firma produkuje dla drugiej, druga dla trzeciej, na końcu jest klient, zadowolony bądź niezadowolony, więc ten łańcuch dostaw rozłożony po pierwsze przez wiele firm, wiele lokalizacji geograficznych, stref czasowych, powoduje to, że o ile my wykorzystamy RFID u nas i to będzie działać, to nie do końca mamy wpływ na to, jak cały łańcuch dostaw będzie, chociaż RFID w całym łańcuchu dostaw pozwala naprawdę dobrze i fajnie koordynować przepływ pomiędzy biznesami.
Na jakim poziomie odbywa się ta koordynacja? Jak przepływa ta informacja o towarze, który jest dostępny, o tym, co trzeba zamówić i tak dalej?
Informacja przepływa poziomo, czyli firmy generalnie integrują systemy pomiędzy sobą, czyli wysyłają pewne pakiety danych umówionymi standardami. Mam na myśli tutaj na przykład, jeśli ja cokolwiek wysyłam, a ty cokolwiek odbierasz, no to wykorzystujemy ten sam system przepływu informacji, na przykład EDI, który pozwala nam na przykład widzieć, co zostało wysłane, co do mnie jedzie i czego ja się powinienem spodziewać. W tym momencie, jeżeli ja to identyfikuję u mnie na przyjęciu, to ja po prostu tylko wykorzystując system RFID robię to w sposób automatyczny i potwierdzam, tak? Także tak naprawdę mówimy o integracji systemów.
Wrócę trochę do twoich doświadczeń indywidualnych. Czy możesz się podzielić z nami jakimiś przykładami swoich realizacji, swoich wdrożeń, jeśli chodzi o technologię RFID?
Generalnie jeśli chodzi o takie tematy, na przykład to, co wspomniałem, weryfikacja załadunku, będę do niego wracał, bo to jest temat, o który klienci najczęściej pytają. Dlaczego? Dlatego, że problem w tym miejscu, czyli zły załadunek, czyli zła wysyłka, Powoduje, że albo klient, jeśli jest to biznes, wysyłka do klienta albo do następnego biznesu, jest najszybciej widziany. Nikt nie zobaczy, że my nie możemy znaleźć na przykład palety na naszym magazynie. To jest niewidoczne dla kogoś z zewnątrz, to my wiemy o tym, tak? To jest nasz problem, nasz ból. Więc żeby tak naprawdę biznesy pomiędzy sobą albo biznes z klientem współpracował w miarę poprawnie, czyli klient był zadowolony, mówiąc krótko, no to ten ostatni etap wysyłki musi być prawidłowy, tak? On zamówił, klient zamówił, czy to biznes zamówił, więc wysyłamy to, co zamówił we właściwej ilości, we właściwym czasie, we właściwe miejsce i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest ten etap. Co wysyłamy, czy to będą metalowe elementy, jakieś spożywcze, czy coś z ciuchami, to generalnie do końca jakby nie ma znaczenia, bo proces jest ten sam, chociaż jeżeli pytałeś się o jakieś wymagające, no to na pewno RFID to jest dalej fizyka, tak? Nie wszystko jesteśmy w stanie w prosty sposób zidentyfikować. Przykładowo elementy metalowe, elementy pochowane gdzieś w środku, przez które po prostu zwyczajnie fala nie jest w stanie się przedostać, tak? Więc jeżeli mamy paletę do załadunku, która jest po prostu trudno identyfikowalna, no to trzeba jakoś do tego podejść mądrze, żeby sprawdzić, w jaki sposób inny zaproponować, żeby ta identyfikacja była tam możliwa. Nie wszystko się da zidentyfikować, to trzeba też sobie jasno powiedzieć, tak? To nie jest tak, że firmy nie chcą, bo na przykład to jest drogie albo to jest długi proces skomplikowany, a wszystko identyfikujemy. Nie. Czasami trzeba sobie jasno powiedzieć, ten produkt w takiej formule, przy takim sposobie załadunku po prostu nie będzie identyfikowalny. Jeszcze nie teraz na przykład, nie? Albo tak naprawdę nigdy, bo fala nie przejdzie przez metal, nie?
Tak się zastanawiam, co to jeszcze mogłoby być. A jakieś materiały sypkie na przykład, płyny.
Woda. Płyny, tak, płyny. Tutaj fala radiowa jest takim, nazwijmy to, elastycznym medium, że no od jednych materiałów się odbija, inne, że tak powiem, je pochłaniają, jeszcze inne gdzieś rozstrajają, także tak na dobrą sprawę, no tak jak wspominałem, jeśli na początku zapytałeś się o jakie są kluczowe elementy systemu RFID, wspomniałem, że to jest nośnik RFID po jednej stronie, po drugiej stronie jest ta część aktywna, gdzie są anteny, no to pomiędzy nimi jest tak naprawdę fala radiowa, która powinna być wyemitowana z anteny, dotrzeć do nośnika, nośnik jest aktywowany i bezpiecznie wrócić z powrotem. No to jeżeli teraz sobie wyobrazimy, że fala radiowa dociera do wody i ona jest na przykład tam powiedzmy tłumiona, rozpraszana, cokolwiek się z nią dzieje, bo to może być jakieś, nie wiem, trochę metalu, trochę plastiku i ta fala nie dotrze z powrotem, no to generalnie ten nośnik jest niewidziany dla RFID, bo go nie odkryliśmy. Więc musimy zapewnić takie warunki dla tych obydwu komponentów, żeby fala dotarła, wróciła i wtedy my możemy powiedzieć, ok, tamten produkt się znalazł.
Tu powiedziałeś ciekawą rzecz o tym, że no są pewne ograniczenia też dla technologii RFID, a ja chciałbym zapytać, w jakich trudnych warunkach środowiskowych RFID napotyka największe wyzwania w produkcji i w logistyce?
Wracając do tego, co powiedzieliśmy sobie przed chwilką, fala radiowa, metal.
Metal będzie odbijał na potęgę, więc jeżeli mamy kosz metalowy pełny i chcemy coś w tym koszu załadować i zidentyfikować w środku, no to będziemy mieli trudność, albo w zasadzie nawet niemożliwość identyfikacji. Stąd ten nośnik zazwyczaj pojawia się na zewnątrz tego kosza, żeby wykryć. Płyny, tak jak wspomniałem, dielektryki. Oczywiście, umówmy się, technologia idzie do przodu, więc producenci nośników produkują etykiety, nośniki przystosowane do pracy na odpowiednich materiałach, tak? Czyli my wiemy, że dana etykieta pracuje na przykład na metalu i ona jest w stanie pracować na metalu, ale już standardowo nie, bo ten metal ją z tyłu będzie właśnie, powiedzmy, zakłócał. Kolejnym takim czynnikiem, nazwijmy to środowiskowym, jest temperatura. Zwykły nośnik wytrzyma tam do tych kilkudziesięciu, powiedzmy, tak jak elektronika, 80 paru stopni. Już wyższe temperatury, na przykład gdzieś na produkcji musi przejść przez jakąś wygrzewarkę, jakiś piec czy cokolwiek innego, no ten zwykły nośnik zwyczajnie przetrwa jeden cykl i do wyrzucenia. Nie? Jeśli chcemy to wykorzystać w obiegu zamkniętym, no to ten nośnik musi być wysokotemperaturowy. Są nośniki na przykład pralnicze, które muszą też wytrzymać cykl prania, tak? Czyli jest temperatura jakaś, woda, ciśnienie, no różne, że tak powiem, rzeczy. Oczywiście są też nośniki do pracy na zewnątrz, czyli mamy promienie UV, raz jest słońce, raz jest mróz, także tutaj mamy też takie czynniki. Generalnie takim podstawowym pytaniem na początku, poza tym, że chcemy identyfikować, jest co? No to ktoś powie paletę. No i tutaj zaczynamy taką pewną trochę litanię pytań, jak proces wygląda przesyłu tej palety. Nie? Musimy poznać możliwie w pełni cykl obiegu takiej palety, która jest obecnie, żeby właśnie wykryć, czy nie ma jakiegoś miejsca, w którym ten nośnik mógłby nie przetrwać.
Zawsze staramy się spojrzeć też na pewne kwestie związane z już samymi wdrożeniami w konkretnych przedsiębiorstwach. Jakie wyzwania się pojawiają z tym związane, jakie najczęstsze problemy.
Co trzeba przezwyciężyć, albo o czym tak naprawdę zarówno klienci, jak ci, co wdrażają, po prostu osoby zainteresowane takim tematem, o czym zapominają, albo po prostu gdzieś co umyka. Musimy sobie powiedzieć jedną rzecz. Klienci mają problemy, w którym RFID pomaga. To jest jasne, tak? Nie wszyscy, nie u wszystkich skala problemu jest na tyle duża, że to RFID jest tam powiedzmy opłacalne i tak dalej, ale RFID to nie jest jakaś technologia kosmiczna, tak? To jest normalna technologia sprawdzona przez lata, ona się ciągle rozwija i jest wciąż wielu klientów, którzy są, że tak powiem, idealnym środowiskiem, żeby to RFID wdrożyć. Takim wyzwaniem chyba najbardziej klasycznym po ustaleniu, że ktoś ma problem, no to są koszty początkowe. No ktoś zawsze zapyta, no to ile ten nośnik będzie kosztował. Jakaś szybka kalkulacja, wysyłamy 100 tysięcy palet, cena nośnika razy 100 tysięcy i już gdzieś tam zabłysnęło, nie zabłysnęło, ktoś policzył dobrze bądź źle i jeśli to jest właśnie źle policzone, a najczęściej jest źle liczone, bo nie wszystkie, że tak powiem, składowe komponenty kosztowe są brane pod uwagę. Ktoś mówi, nie, To nas jakby nie interesuje, to jest nieopłacalne, to jeszcze nie teraz, może kiedyś. Inna sprawa, że samo wyzwanie kosztów początkowych wdrożenia, no to mówimy o następujących elementach. Nośniki RFID, które trzeba będzie kupić. Tu mamy takie dwa rodzaje, powiedzmy, aplikacji, gdzie na przykład kupujemy jako inwestycyjnie pulę nośników i po prostu je używamy w obiegu zamkniętym, albo będą to koszty operacyjne, bo potrzebujemy co miesiąc, co kwartał, co rok kupić jakąś pulę etykiet, na przykład logistycznych, które kleimy, wysyłamy i zapominamy. Więc do tego jest sprzęt RFID. Wspominałem o antenach. Tam są anteny, kable, procesory, struktury jakieś, na którym trzeba to zainstalować. Klienci raczej nie instalują jednej bramy, tylko 5, 10, 15, więc koszt sprzętu jest też znaczący. Integracja z systemami klienta. Tych danych nie zbieramy po to, żeby brama RFID wiedziała, co jedzie, tylko my stawiamy bramę RFID po to, żebyśmy tą informację przesłali do systemu klienta. Po stronie systemu klienta mogą być jakieś rozbudowane WMS-y, systemy ERP, na różnych etapach, że tak powiem, wdrażane. One są najczęściej kustomizowane, więc integracja tych dwóch systemów, czyli po jednej stronie RFID, które wie, co jest, przepływa przez bramę, a systemem, który powinien o tym wiedzieć, to jest kluczowa informacja. No zakłócenia sygnału, o którym wspomnieliśmy, tak? Wydaje się, że wszystko mamy, możemy nawet powiedzieć, mamy pieniądze na te bramy. Integracja jest bardzo prosta, bo potrzebujemy tylko otworzyć jakąś tam mini wtyczkę. No ale na przykład zakłócenia środowiskowe powodują, że ograniczają albo są wyzwaniem, tak, w pchnięciu tego tematu do przodu. No i samo ograniczenie identyfikowalności, tak? Nie wszystko jesteśmy w stanie wykryć jakby w 100%. Co ktoś powie, no tak, no albo wszystko, albo nic. To z takich wyzwań głównych. My dając system, instalując system, wdrażając system RFID u klienta, pozwalamy mu skupić się na innych rzeczach, bo tak jak wspomniałem, na przykład załadunek 33 palet na tira na jednym poziomie. W normalnym scenariuszu to byłby załadunek palety, skan, załadunek, czy tam skan, załadunek, skan, załadunek. Te 33 skany ręczne można wyeliminować na korzyść tego, że operator po prostu ładuje 33 palety, a brama sama weryfikuje, czy te palety powinny się tam znaleźć, czy nie. Jeśli mamy takich bram kilkanaście, kilka albo kilkanaście samochodów dziennie ładowanych, bo mamy duże centrum, no to Excel nam tu pomoże bardzo fajnie policzyć, jakie mamy oszczędności na czasie, no i też w pieniądzach pozwalających gdzieś tam to zyskać. Brak uwzględnienia ryzyk. Jeżeli oczekujemy, że system będzie działał niezawodnie i robił troszkę więcej niż chcemy, no to tak naprawdę nawet nie myślimy o tym, że tam może czegoś, etykieta będzie źle naklejona, pojawi się element, który będzie nieidentyfikowalny, bo my teraz na przykład mamy wszystko w koszach plastikowych, ale nie mówimy na etapie wdrożenia, że Idziemy w kierunku na przykład produktu częściowo metalowych, które mogą być nieidentyfikowalne, prawda? Więc te ryzyka mogą się pojawić, a jakby eliminowanie albo w ogóle nieanalizowanie tych ryzyk na samym początku powoduje, że po prostu mogą się pojawić niepotrzebne koszty potem na wdrożeniu. Też pomijanie testów pilotażowych. W naszym modelu w ogóle dostawy projektu takie testy pilotażowe funkcjonują jako kluczowy punkt weryfikacji, czy system RFID w małej skali działa. Pilotaż prawdopodobnie dla jednej bramy może nie ma sensu, bo to byłaby jedna brama, ale jeśli ktoś myśli o 20, 30, 40 lokalizacjach identyfikacji, na przykład 10 na produkcji, 15, 20 gdzieś na bramach załadunkowych, to zrobienie pilotażu, czyli zainstalowanie systemu w miniskali, obejmujących kilka punktów, pokazuje nam z jednej strony tak naprawdę nie inwestujemy takich środków, jakie powinniśmy zainwestować jakby dla systemu pełnoskalowego, a już jesteśmy w stanie sprawdzić skuteczność i wykryć pierwsze błędy, tak?
Tutaj poruszyłeś bardzo ciekawy wątek, który wydaje mi się jest osobnym tematem, mianowicie samo utrzymanie systemu RFID w firmie. O tym jeszcze porozmawiamy, ale dzisiaj dziękuję za spotkanie. To wszystko w dzisiejszym odcinku Turck Talk. Nie przegapcie również kolejnych odcinków już za 2 tygodnie. Dziękuję, Bartku, za wizytę w studiu.
Dziękuję również.
Do usłyszenia.
Dzięki.